Mam kilka pytań. Co na wrastający paznokieć?
Podcięcie elementów wrastającego paznokcia i opatrunek.
Co zrobić z ciemną smugą pod paznokciem?
Zalecić wizytę u dermatologa.
Krwiak podpaznokciowy?
Turbina podologiczna.
A rogowiec?
Turbina.
Onychogryfoza?
Niezawodna turbina.
Co na nadpotliwość?
Puder podologiczny z Procare Expert, Syneo pięć, a w trudnych przypadkach toksyna botulinowa.
A co z brodawką wirusową?
Praca nad układem odpornościowym, a później metoda fizykalna albo chemiczna.
Paznokieć wkręcający?
Profilaktyka i ortonyksja.
A sucha skóra?
Kart.
A grzybica paznokci?
Turbina.
A odcisk?
Turbina.
A w przypadku modzela?
Opracowanie skalpelem i współpraca z fizjoterapeutą.
A hiperkeratoza?
Skalpel.
A onycholiza?
Diagnostyka mykologiczna i turbina podologiczna.
A ergonomia pracy?
Unit podologiczny.